Siemanko, z tej strony Miigao, no i w tym odcinku na kanale chciałbym wam przedstawić kilka kolejnych bardzo ciekawych informacji na temat nowego wydarzenia, które już teraz znajduje się w Fortnite. No ale zanim przejdziemy do tego głównego tematu tego oto filmu na kanale, to chciałbym wam szybko przypomnieć o tym, żebyście zostawili łapeczkę do góry pod tym odcinkiem, jak i też subskrypcję z dzwoneczkiem i pamiętajcie o tym, żeby wpisać unikalny kod twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Miigao 2, wszystko bez liczb, a pojawicie się w kolejnym odcinku, tak jak te dwie osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, przejdźmy sobie już do naszego głównego tematu tego oto filmu na kanale, czyli nowego wydarzenia, które już teraz znajduje się w Fortnite. No a więc Fortnite to gra, która jako jedna z nielicznych gier obchodziła praktycznie że każde pojedyncze święto, które pojawiało się ogólnie na świecie w przeciągu całego roku kalendarzowego, jak i przy okazji grą, która do tej pory nawiązała chyba najwięcej współprac od samego początku istnienia trybu Battle Royale. No a co ciekawe, już dokładnie od wczoraj w grze Fortnite znajduje się nowe specjalne wydarzenie, w którym gracze prawdopodobnie, no i tutaj podkreślam mocno, prawdopodobnie mogą zdobyć darmowe nagrody, a wspomniałem tutaj, że prawdopodobnie, ponieważ odcinek ten został nagrany przed wypuszczeniem całego tego wydarzenia, które trafiło już prawdopodobnie do Fortnite'a. Całe te wydarzenie, o którym jest dzisiejszy odcinek na tym kanale, to nic innego jak Święto Latarni, które jest obchodzone głównie z tego, co czytałem w internecie w Chinach, no i z tego powodu w Fortnite gracze również mogą wziąć udział w tym wydarzeniu, tylko że niestety w tym roku jest ono troszeczkę po czasie. A tylko dlatego, że w obecnym roku 2022 Święto Latarni było obchodzone dokładnie 15 lutego tego roku, czyli ponad miesiąc temu, a w grze Fortnite dopiero wczoraj pojawiły się jakieś szczegółowe informacje na temat tego oto wydarzenia, a podobno całe to wydarzenie znajduje się już w Fortnite. Jednakże zanim przejdziemy do jego głównego omówienia, dodam od razu, że odcinek jest nagrywany przed wypuszczeniem całego tego wydarzenia do Fortnite'a, no i w tle tego filmu będziecie mogli zobaczyć wszystkie rzeczy, aczkolwiek w filmie będę posługiwał się słowami prawdopodobnie, ze względu na to, że bazuję na tym, co przedstawili nam likerzy w ostatnich kilkunastu godzinach. Cały ten temat przedstawił nam bardziej dokładnie FireMonkey, czyli jeden z popularniejszych likerów z Fortnite'a na swoim profilu na Twitterze i przedstawił nam tam takie informacje jak lista zadań, które gracze będą musieli wykonać, żeby dostać darmowe nagrody, no i przy okazji jest tam link do witryny, na której gracze będą musieli się zapisać do tego oto wydarzenia. No i tutaj chciałbym lekko wytłumaczyć dla osób, które nie wiedzą, na czym będzie polegało to oto wydarzenie, no i głównie polega to na tym, że gracze dostaną dostęp do specjalnej strony internetowej, która jest stworzona przez twórców Fortnite'a, na której będą musieli się zapisać do tego wydarzenia i każdego dnia wykonywać specjalne zadania. Gracze za wykonanie jednego zadania będą dostawać punkty, które będą zbierały się na stronie internetowej, do której link znajdziecie w opisie tego oto materiału, no i na tej stronie internetowej za zdobycie danej ilości punktów będziecie mogli odblokować kolejne nagrody, które kolejno trafią na wasze konto do gry Fortnite. Niestety, ale ja na obecną chwilę nie mam dokładnych informacji, jakie to będą nagrody, jednakże w tle tego oto filmu na pewno będą one przedstawione, o ile całe wydarzenie już pojawiło się w Fortnite, a z tego, co podają likerzy, to prawdopodobnie miało się ono pojawić dokładnie w sobotę około godziny 15 po południu.
No i w tym momencie powinniśmy sobie przejść do wyzwań, które gracze będą musieli wykonać, żeby zdobyć jakiekolwiek darmowe nagrody w tym oto wydarzeniu. No i całą tą listę, tak jak już mówiłem wcześniej, przedstawił nam FireMonkey na swoim profilu na Twitterze. No a dokładniej to z jego postu na Twitterze możemy dowiedzieć się, że wyzwania w tym oto wydarzeniu to między innymi likwidacja czołgiem IO, zadawanie obrażeń przeciwnikom z różnych broni, dostać się do pierwszej siódemki w parach, przetrwać kręgi burzy, no i ostatnie zadanie w tym wydarzeniu każe nam zdobyć przynajmniej szóste miejsce na trybie składy. Dodam też od razu, że nie musi być to pełna lista wszystkich zadań, które znajdą się na tej stronie internetowej i gracze mogą dostać całkowicie inne, bądź też po prostu dodatkowe jakieś zadania poza tymi, które przedstawiłem w tym filmie, no ale tego, tak jak już mówiłem wcześniej, nie przedstawię wam w filmie, tylko będziecie mogli zobaczyć w tle tego oto materiału. Dodam też od razu, że sam FireMonkey 1 kwietnia około godziny 19 na swoim profilu na Twitterze poinformował graczy, że próby latarni już wkrótce i bądźcie na bieżąco, aby mieć szansę na zarejestrowanie się i ukończenie wyzwań, aby zdobyć nagrody w grze. Wszystkie szczegóły, w tym warunki uczestnictwa w próbach latarni, znajdziecie w nadchodzącym poście na blogu Epic poświęconym próbom latarni. Tak więc jak sami możecie usłyszeć, wszystkie informacje, które ja przedstawiam wam w tym filmie na kanale, są na bazie tego, co przedstawili nam likerzy przez ostatnie kilkanaście godzin i ja nie mam tak jakby wglądu na tą stronę internetową, ponieważ na obecną chwilę jeszcze ona nie działa. Jednakże jak wy oglądacie ten odcinek na kanale, to na pewno już strona internetowa z tym oto wydarzeniem działa i normalnie gracze mogą wykonywać zadania i wszystko znajdziecie na linku, który znajduje się i w przypiętym komentarzu, i w opisie tego oto materiału. No i dodam też od razu, że możliwe, że te dwie skórki, które macie teraz w tle tego oto filmu, pojawiły się w sklepie z przedmiotami z soboty na niedzielę, ponieważ pojawiły się one na grafice promocyjnej całego tego oto wydarzenia, a tak jak już mówiłem wcześniej, film był nagrywany dosłownie w sobotę około godziny 14. Z kolejnych ciekawych informacji, które możemy znaleźć na Twitterze i są również od FireMonkey'ego i tyczą się tego oto wydarzenia, to informacje odnośnie prawdopodobnie kolejnej darmowej emotki dla graczy, które wykonają specjalne zadania i opublikują je na swoim profilu na Twitterze. A dokładniej to z tego, co możemy dowiedzieć się obecnie w internecie, to ulice kilku miejsc na wyspie zdobią latarnie. Zróbcie je zdjęcie jednej z nich lub wielu i udostępniajcie je na Twitterze z tagiem Lantografii 2022. Zgłaszający ujęcia, które spodobają nam się najbardziej, będą mieli szansę wygrać specjalną dodatkową emotkę, no i tak jak sami mogliście usłyszeć, tylko zdjęcia, które nam się najbardziej spodobają, co oznacza, że zdjęcie musi spodobać się twórcom Fortnite'a, żeby ogólnie gracz dostał jakąś specjalną nagrodę bezpośrednio w Fortnite'cie. No i tak jak mogliście usłyszeć, nie jestem sam pewny, czy każdy gracz, który wykona takie zdjęcie i doda taki tag na swoim profilu na Twitterze, dostanie tą nagrodę. Jestem wręcz pewny, że tylko niektóre osoby dostaną tą emotkę tak jakby dodatkowo, a pozostałe osoby nie będą mogli jej zdobyć, albo po prostu pojawi się ona w późniejszym czasie w sklepie z przedmiotami. Temat ten będę wam rozwijał, jeżeli pojawi się więcej szczegółowych informacji, a jeżeli ktokolwiek z was w późniejszym czasie chciałby zobaczyć na tym kanale kolejne odcinki odnośnie różnych wydarzeń, darmowych nagród i całej tej reszty, to teraz w komentarzach pod tym odcinkiem napiszcie po prostu wydarzenie. Jeżeli serio zobaczę dużo komentarzy o takiej treści, to nie dość, że niebawem pojawi się kolejny odcinek, o ile będą informacje na ten temat, to jeszcze każdy z was dostanie ode mnie serduszko w komentarzu.
Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące kolejnego specjalnego wydarzenia, które już dokładnie od wczoraj powinno znajdować się w grze Fortnite. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym, jak i innymi tematami będę rozwijał wam na bieżąco na tym kanale, tak więc też nie zapomnijcie o tej subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ktokolwiek z was ma jakieś ciekawe informacje prosto z świata Fortnite i chciałby mi je przedstawić, to wysyłajcie mi wszystko na mój prywatny Discord bądź też na mojego Instagrama, do których linki znajdziecie w opisie tego oto materiału. No i przy okazji w komentarzach pod tym oto odcinkiem dajcie koniecznie znać, czy według was to oto wydarzenie jest fajne i czy weźmiecie w nim udział, żeby zdobyć te oto nagrody. No i co, pamiętajcie o tym, żeby zostawić też łapeczkę do góry pod tym odcinkiem i o tym, że jutro o godzinie 18:05 pojawi się nowy materiał z Fortnite'a na tym kanale, a ja wam dziękuję za oglądanie tego oto filmu i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie odcinki z Fortnite'a na tym kanale. Yo!